Szaszłyki z grilla. Wszyscy znamy, wszyscy kochamy, wszyscy chyba już przerabialiśmy, ale dalej pozostawiają nam duże pole do popisu. Oczywiście to, co nadziejemy na patyk, tak naprawdę to ogranicza nam tylko wyobraźnię. Dokładnie, my wybraliśmy kiełbasę z karkówką od JBB Bałdyga. Wysoka zawartość mięsa, bardzo intensywny zapach czosnku, idealna na grilla. Zabieramy się za marynowanie i krojenie kiełbasy, bo to powinniśmy już zrobić najpierw, kilka godzin przed grillowaniem, żeby kiełbasa zdążyła się zaromatyzować, bo będą to aromaty syropu klonowego, kolendry, świeżego chili, do tego wszystkiego czosnek. Będzie fantastycznie. Dobra, to ty marynuj kiełbasę, a ja zacznę kroić warzywa, tak? Pieczarki. Pieczarki, myślę, że połówki będą ok, tak? Większe podzielę na 4. Zaczynam od połączenia wszystkich elementów marynaty. Będzie to syrop klonowy, oliwa, świeża kolendra, papryczka chili i czosnek. Wszystko kroimy drobno i wrzucamy do miski. Ok, teraz czas na cukinię. Pamiętajmy, że dobrze jest ją pokroić na 4 części, pozbyć się pestek, a nadziewać sam ten twardy miąższ. Pieczarki mam gotowe, ziemniaki już wcześniej ugotowane. Wybraliśmy takie małe, które będziemy mogli całe ponadziewać na nasze szaszłyki, wcześniej podgotowane, takie, żeby były jeszcze półtwarde, ale nie rozwalały się w trakcie nabijania na patyki. Dobrze, marynatę mam gotową. Lekko lejąca się, gęsta od syropu klonowego. Teraz do środka wkładam pokrojoną kiełbasę. Kroimy ją w około 2-centymetrowe plastry. I teraz czas na pokrojenie cebuli. To jest dobry moment, żeby sprzedać Wam fajny patent, w jaki sposób ją rozdrobnić, żeby nie rozwalała nam się na szaszłyków. Na pewno większość z Was miała już taki problem. Otóż kroimy ją w cząstki, nie pozbywając się tych dwóch końców ogonka i miejsca, gdzie kiedyś były korzonki. Wtedy to nam przytrzyma wszystkie warstwy cebuli. Pięknie będzie się trzymała na szaszłykach. Robimy ćwiartki i spójrzcie, pięknie nam się trzyma. Dobrze, i tak pokrojona cebula będzie się dobrze nadziewała, nie będzie się rozpadała w trakcie grillowania i to jest trik, który musicie zapamiętać, bo na pewno przyda Wam się jeszcze nie raz. Wszystkie składniki już gotowe, pokrojone i zamarynowane. Kiełbasa gotowa, pieczarki, cukinia, cebula również, no i ziemniaki. Czas nabijać na szaszłyki. Jak zauważycie, mam je wcześniej przygotowane, namoczone w wodzie. Kochani, to jest must have przygotowywania szaszłyków. Patyczki muszą być wcześniej namoczone w wodzie, żeby po prostu się nie spaliły. Na pewno nie raz, nie dwa. Każdemu z nas to się przydarzyło, że patyczek się złamał przez ogień bądź zapalił żywym ogniem. Jedyny sposób na to jest taki, że namaczamy nawet na całą noc wcześniej w wodzie. Zaczynamy i kończymy twardymi warzywami, czyli możemy zacząć i skończyć cebulą, żeby nie zsuwała się reszta składników. Ok, gotowe. Pierwsza partia jest już. Można wrzucać na grilla, grill rozgrzany. Kuba, zabierz resztę składników. Dobrze, więc ja zabieram się w takim razie za sos. Będzie to sos jogurtowo-chrzanowy z odrobiną majonezu i limonki. Ten orientalny kwas przełamie tutaj wszystkie smaki. Mam jogurt naturalny, gęsty.
Dodaję do niego sok z połowy limonki, dwie łyżeczki chrzanu, łyżkę majonezu, sól oraz pieprz. Sos będzie gotowy. No dobrze, nasze szaszłyki są już gotowe. Obsmażyliśmy je po 4-5 minut z każdej strony i kiełbaska jest już skarmelizowana, cebula również. Myślę, że możemy wydawać.